Jarku, siadaj spokojnie, uspokój się.
Nie jestem z tobą w porozumieniu, łobuzie.
Badacze geologii wykazali, że jestem wujkiem pana Jarosława. Jarku, mów mi wuju.
Ta, prędzej chuj.
Proszę się uspokoić, nie jesteśmy w Mam Defekt.
Nie, no to już nawet nie jest śmieszne. Pora zrobić z tym porządek.
Tej jesieni jeden śmiały założy partię, która zatrzęsie polską sceną polityczną.
Jaki to ma związek z czymkolwiek?
Rur, rur, rurkowcy.
To co, tradycyjnie protokół jeden procent? Chodź do tatusia, skarbie.
Ale stara gwardia nie podda się bez walki i użyje wszelkich dostępnych środków, by trzymać się stołków.
Pokaż, co potrafisz, tygrysku.
Witam, Zakopane.
Państwo powinno być jak rodzice, którzy zabierają ci pieniądze.
Podatki skoczyło dwadzieścia procent.
Przygotujcie się na epickie starcie, którego stawką jest przyszłość kraju, władza i ujawnienie prawdy skrywanej przez kondominium masońsko-żydowskie.
Hola, hola, Grzegorz. Trzymaj się scenariusza.
Sorry, poniosło mnie. Przeczytaj etykietę.
Wina plus K... O kurwa.